Praca pielęgniarki to nie jest łatwe zajęcie, wie o tym doskonale pani Lidia, która w tym zawodzie na oddziale ortopedyczno-urazowym w szpitalu imienia Świętego Łukasza w Tarnowie pracuje od 17 lat. Pomimo tych trudów mówi zdecydowanie, że wykonuje zawód, o którym zawsze marzyła. Właśnie została najlepszą pielęgniarką w Małopolsce.
Pracujemy z ludźmi. Cokolwiek dzieje się z drugim człowiekiem, powinno nam zależeć na tym, żeby jak najlepiej tego człowieka chorego z tego jego cierpienia wyprowadzić po prostu. Więc emocje są to nieodzowne. W drugim człowieku często widzi się własną mamę, babcię, siostrę, brata. Dlatego na pewno jest to nieodzowna część.
Jak dodaje pani Lidia, doskonalenie swoich umiejętności i dokształcanie to nieodzowna część pracy w szpitalu, która tym razem mocno zaprocentowała na wojewódzkim konkursie. Z osiągnięcia pani Lidii cieszy się dyrektor szpitala imienia Świętego Łukasza Anna Czech.
Bardzo dobra wiadomość. Z tego bardzo się cieszę. Zresztą uważam, że najważniejsi są ludzie w pracy. Wszędzie najważniejsi są ludzie, a w pracy no, pomieszczenia, sprzęt, ale gdyby nie ludzie, no to cóż byśmy mogli zdziałać. Także no, staramy się tworzyć jak najlepszą atmosferę.
Ale atmosfera to nie wszystko. Potrzebne są przecież konkretne umiejętności. Nowy szpital na dokształcanie personelu przeznacza rocznie kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Cieszę się, że pielęgniarki nasze tak bardzo chcą się dokształcać, no, poprzez właśnie zdobywanie stopni naukowych, a także, bo też i doktoraty niektóre podjęły, ale też i te udoskonalające różnego rodzaju szkolenia. I oprócz tego odbywają się systematycznie w szpitalu, myślę, że tak jak pewnie w innych szpitalach, ale u nas jest to taki standard szkolenia wewnętrzne. Raz w miesiącu każda komórka, każdy oddział prowadzi szkolenie, przygotowuje pielęgniarka i przekazuje wiedzę innym.
W sumie w nowym szpitalu pracuje prawie 600 pielęgniarek, bez położnych. A przed panią Lidią kolejne wyzwanie i kolejny etap konkursu na najlepszą pielęgniarkę w Polsce już w czerwcu. Julita Majewska, Tarwizja.